E, witam Was, nazywam się Wiesław Berdzik, jestem nauczycielem przedmiotów zawodowych górniczych w Zespole Szkół Mechanicznych. Chciałbym Was zaprosić do nauki w naszej szkole. Tutaj dzisiaj mam dla Was zaplanowany spacer po naszej sztolni górniczej, czyli jest to nasza taka wirtualna kopalnia, w której Wasi koledzy ćwiczą umiejętności potrzebne w przyszłym zawodzie górnika. Jak widzicie, panuje tu lekki nieład, ale klasa wygląda tak, jak została opuszczona przez uczniów piętnastego marca, jak zaczęła nam się sprawa z koronawirusem. Co nam daje? Dlaczego do górnika? Słuchajcie, macie atrakcyjny zawód, zarabiacie po pewnym czasie oczywiście, jak wszędzie, bardzo przyzwoite pieniądze. Pracujecie przez cały okres nauki z ludźmi, z praktykami. My wszyscy, którzy uczymy tutaj górnictwa, przepracowaliśmy po kilkadziesiąt lat w górnictwie i wiemy, o czym mówimy. Poza tym mamy wspaniale rozwijającą się współpracę z K G H M, który, który, jak wiecie, najwięcej płaci w tym rejonie za pracę. Otóż dla najlepszych uczniów K G H M funduje stypendia fundowane. Może nie są to jakieś kosmiczne pieniądze, ale dwa tysiące rocznie można przytulić, także nie są to wcale małe pieniądze. Uczymy przede wszystkim tego, co Wam jest potrzebne w pracy. Skupiamy się na górnictwie miedziowym, ponieważ do górnictwa miedziowego macie najbliżej. Ale również, jak widać za mną tutaj z tyłu obudowę drewnianą, obudowę łukową, nawet tam z tyłu widać ścianę z węglem. Wy może lepiej to widzicie, ja gorzej, bo stoję przodem do kamery. Ale tutaj się uczycie wiercić, stawiać obudowę, montować rurociągi, czyli takie czynności, które potem w pracy będziecie wykonywać. Każdy z Was przynajmniej rok przepracuje w kopalni, będąc w tej szkole. Może niedokładnie rok, bo w trzeciej klasie będziecie co tydzień jeździć do kopalni w Nowym Lądzie, z którą również współpracujemy, do kopalni, która jest kopalnią bardzo fajną, bo jest bardzo bezpieczną. Jest to, jest to kopalnia podziemna o głębokości około dwieście pięćdziesiąt metrów, ale kopalnia podziemna. Wygląda prawie jak Wieliczka. Moim zdaniem jest jeszcze ciekawsza. Przepracowałem tam sam jakieś siedemnaście lat, także wiem, o czym mówię. A później na miesiąc pojedziecie sobie do K G H M-u, gdzie w normalnej kopalni Rudna na głębokości tysiąca dwieście metrów będziecie zgłębiać tajniki zawodu. Poza tym, być może o tym nie myślicie, ja o tym myślałem, jak miałem dziewiętnaście lat czy osiemnaście. Jak pójdę do roboty w górnictwie, to mogę w wieku czterdziestu pięciu lat pójść na emeryturę. I to nie taką emeryturę śmieciową, powiedzmy sobie, tylko naprawdę na bardzo korzystną finansowo emeryturę i potem zajmować się innymi rzeczami, będąc jeszcze człowiekiem młodym i zdrowym. Cóż jeszcze mogę Wam powiedzieć o tej szkole?
Słuchajcie, no teraz wypadałoby was oprowadzić po tej szkole, no ale niestety warunki mamy jakie mamy. Was w szkole nie ma, dni otwarte się nie odbyły, ale zobaczcie, jest co robić. To wszystko, co za mną stoi obok, to wszystko zbudowali wasi koledzy. To nie jest praca jakiejś firmy, która przyszła, żeby wam zrobić fajną pracownię, ale wasi koledzy, z którymi od pięciu lat już pracujemy w tej szkole, te wszystkie elementy, które widać z tyłu za mną, na bokach, tutaj elementy niektóre jeszcze nieskończone, budowane na początku marca przez waszych kolegów, tylko po prostu no, nie zdążyliśmy, no, przyszedł COVID i nie zdążyliśmy. Zapraszam do górnictwa.